Bo trzeba kolejeczkę.
No.
Można polać, jak chcesz, bo mi się wstawci.
<laughs> Gdzie to we wtorek?
Ale ziomek ma lot fajną, makro.
Co? Dwa drineczki to nic złego.
Na pewno jest okazja. Dzisiaj jest jakieś święto.
Nie, bez okazji.
Nie, zawsze jest okazja.
Tak, zawsze jest jakieś święto. Zaraz sprawdzimy, jakie jest święto.
Dobra, leży.
Znaczy się... Tak, o, mam trzy otwarte, bo znajomi byli w niedzielę i w sumie trzy są otwarte, więc trzeba coś dopić, żeby wyrzucić.
O kurde, ziomek. Mogę zginąć. Oj, no. Niestety.
Kurde.
Drugi jeszcze Peter ci wejdzie. Czekaj, chciał ucieknąć?
Ja mogę tam próbować wlatywać zaraz, ale...
Ta? Nie, Olek, spoko. O, kurde, ziomek leci do ciebie.
O!
O nie, dobije.
Disco bomby.
Leży jeden.
Może Peter tam za tym jest autem, możesz mnie uleczyć w sumie.
Dobra, lecę pomóc tam.
Idzie.
Ja szukam pompy, ale tu nic nie ma.
Nie, nie idzie. Peter jestem. A dobra, nieważne.
Widzę, widzę, widzę.
Cicho jestem.
Gdzie on jest? Widzę.
Leży.
O!
Nice.
Peter, wejdziesz? Peter.
Już.
Dobra. Czekaj, to ci idzie. Masz tu A. Dobra, jestem.
Ja mam aptekę dla ciebie.
Dobra, dzięki.
Oh.
Ja mam potkę jak coś.
A czy możesz zostać moim duo? Tylko że ja nie gram za bardzo duo, wiesz?
Dwie nawet.
Czy możesz zostać moim duo?
Kiedy będziesz mogła dostać moda? No
Dzięki.
Macie, macie.
musisz być w takim razie teraz
Aptek. Ja nie potrzebuję, Peter niech to weźmie. A, tam jest apteka, dobra.
regularnie być aktywna.
Dzięki. Tam na górce gdzieś, tam o.
O, Karol napisał, że dzisiaj są urodziny Ani. Ani moje, ani twoje.
W jakiej Ani? Dokładnie.
No. O.
A to jest tam auto namierzane?
Ha, ha, ha.
Ej, Peter, obijają
Śmieszki wy.
Antagonista na dole.
cię, obijają cię.
Jakieś bociki na dole biegają. Panowie, bierzmy je.
Dobra, strzelam, zawijam, zawijam. Kranka ma.
Ślepakami strzela.
O, nóżki sobie połamał.
<laughs>
Robimy sztuczny chaos, żeby ktoś przyszedł.
Myśli, że się boimy huku.
Oznacz może Szymon, bo to tak trochę...
O. Szymon dał łapkę w górę.
Dałem lajka. <laughs>
Fajnie, fajnie.
Nie no, chill wagon.
Tu jest w bunkrze.
Ja nic nie zrobię, sorry.
O nie! Piotrek!
No panowie.
Kurde!
Ej, bo ja nie mogę ogniska postawić.
Jeszcze!
Ja się nie mogę uleczyć. O, zabiję kogoś.
Dobrze!
Wy ich tam zabijacie?
No.
Nie wiem, ja zabiłem kogoś innego totalnie.
Zajebiście.
Ziomek był awkiem na górce, ten co leci, ten...
Ja zabiję jakiegoś jednego, nie wiem jakim cudem.
Oj, oj, oj.
Wezmę sobie.
Wy wlecieliście i uciekliście, a my zostaliśmy i twarda bania, nie?
O, postawcie.
Piotrek, jeszcze ktoś, jeszcze ktoś.
Ja nawet tam nie dobiegłem. <laughs>
Ja się leczę na spokojnie.
Dostał! Dostał!
Nice, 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 nice.
O, zabiję.
A ja
Zabili.
A!
fraga mam.
O, Szymon porobił tak, że głowa mała.
Klasa.
Porobiliśmy!
Klasa.
O, jeszcze jeden.
Jeszcze, jeszcze Piotrek.
Nie ma mnie tam. Móc wam?
Kurde. Ej, granatnik jest, Piotrek, zobacz.
Od góry do was patrzy, od góry do was patrzy.
Okej.
Ja
Został
Skumaj to.
wlatuję na cyban.
42 jakieś daleko.
No wiesz, no.
Piotruś, poproszę pakery, bo mnie tutaj górka pokonała.
O, dobra, jestem.
Bo musisz wbić poziomy, nie?
Dziękuję.
Dead? Jak coś to ja tu czekam na was, jak coś.
Siema David, cześć, co tam u ciebie?
Jestem tu, jestem obok tutaj. Ja nie wiem, czy nie z dachu
Dobra, dobra.
Czy
ktoś jest.
Tam jest składzik.
zagramy meme boxy?
Jednego zabiłem. Dead, drugi. Po drugiej jest.
Raczej nie dzisiaj.
O, jest, widzę, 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 widzę.
Dostałem od drugiej raz. O, haje właśnie, o to mi chodziło. Dostał white'a ma. Dead, zabiłem.
Tu miałem też jednego.
Nice. Mogę ustawić launcher i możemy polecieć tam, na tą górkę.
To stawiaj, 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 polecimy.
Na fioletowy znaczek.
Tylko nie wiem czy tu, nie wiem czy tu.
Jo, tylko podejdziemy kawałek.
No właśnie, no.
Da, bliżej, bliżej. No, spokojnie.
No, że bo no nie dolecimy tam, stąd.
Ja wiem, ty. Nie ucz ojca dzieci robić.
Nie, spoko, spoko.
Nie od dzieci ojca robić.
<laughs> Co?
<laughs> Do tego jeszcze mi daleko.
Dawaj, stawiaj. <clears throat> No to trochę nie ma sensu. Każdy bez ma swój sens. Nieważne co się dzieje.
Tak, ja raz zabiłem w życiu chłopa bunkrem i jestem z tego w chuj dumny.
Co?
Jak?
<laughs>
No, rzuciłem bunkra na górce i odbiłem go tymi oponami.
Jakim cudem?
A.
A.
Dobra, lecę już tam.
Dwójka.
Tak lecisz?
Idę już tam.
O, a nie, myślałem, że to krzak, to jest liść.
O ty kurdzaba.
Zbudowali się.
Pomóc tam wam? O kurde.
Rakiety!
O kurde.
Dawaj rakiety im walimy twardo. Już nie mają tam połowy bunkra. Już zaraz całego bunkra nie mają.
Ała.
Ha, ale czasko sobie nazywa.
Dostał za 110.
Ja kampię. Ja jestem krzakiem.
O kurde.
Ja jestem krzakiem jak coś. Ja jestem krzakiem.
Tutaj jest gość. Jezus Maria. Czemu nie może być?
A oni mnie nie wiedzą.
Lewo, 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 bunkier, bunkier jeden chociaż.
Dostał za 7 dy.
Daj jeden bunkier.
Macie? Rzucam bunkra, rzucam bunkra.
Leży, leży jeden.
Macie, macie.
Idę i chodźmy tam, bo tu jeden leży, tak?
Leży jeden.
A.
Tak, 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 tak.
Tu są.
Tak.
Mam przewagę wysokości.
Chodzą na dół. Nie. Oni obiegują
Leży.
Zabił się.
dookoła, oni obiegują dookoła.
Zabił się na mnie. Zabił się sam. Mam cały lód na mnie. Full lód na mnie. Jak chcecie.
Git, git, git.
Dzięki.
Całkowicie full lód.
Tamten powinien gdzieś z tyłu wychodzić, ale to... No spokojnie.
<clears throat> Nie, przejdźmy sobie na spokojnie. Ja jeszcze dwa bunkry.
A ja go tam zabiłem, ten co był obiekt w strefie.
Idzie, idzie. Nie, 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 tam jest.
Gdzie idzie?
Biegnie tu. Za tą górką biegnie.
Gdzie? Macie cztery zaszyki. Trzy, no.
Tu, za plecami, tu po lewej stronie.
A, widzę, widzę.
Leży.
Nice. Czekajcie, wezmę,
Nice.
Mówiłem, że nie.
jak będzie miał jakieś leczenie, czy nie miał.
No, jak potrafisz coś trafić,
Z tyłu!
Jeszcze
byłoby fajnie.
Oj.
Od boku.
druga grupa.
Ja mam zero, totalne zero. Macie leczenie jakiekolwiek? O, dzięki.
Inni do nich strzelają.
Plecy mamy, Olek jeszcze, druga strona, lewo. Dzięki.
O kurde.
No lewo jeszcze. Mam te. Dynamity. Mam granatnik.
Jeden krak ma 170.
Tak, jeden też krak.
Kolejny krak.
Nice. Dobijmy, dobijmy.
Jeszcze stamtąd.
Dobiłem.
Nie, oni tam się wjeżdżają. Tu siebie wjeżdżają. Możemy wchodzić na trzeciego.
Ja czekajcie, ja leczenie stąd.
Chodzi, no dobra.
Proszę. Potki.
Jeden skład został, trzech zostało.
Proszę, Szymon. Szymek, chcesz potki? Łap jedną.
No, rzuć, rzuć.
Dwie nawet.
Dzięki. Dzięki.
Ty to widzę, jeszcze masz najmniej.
Jeden leży tu. Drugi, dwóch leży.
Dostał, leży. Zero ma.
Ja pierdykam!
Nice!
My wszystko winujemy.
No, takim składem.
Jest, dobrze.
Co tu nie wygrywać?